Zespół szkolno-przedszkolny w Brzeźnicy to niewielka placówka, do której dziś uczęszczają uczniowie z jednego sołectwa. Szkoła ma odpowiednie zaplecze, dlatego władze gminy Rudnik planują uruchomić tu oddziały integracyjne, w których uczyć będą się także dzieci z niepełnosprawnościami. W brzeźnickiej szkole już dziś uczą się dzieci z orzeczonym stopniem niepełnosprawności. Placówka zatrudnia oligofrenopedagogów i jest doskonale wyposażona, a ponieważ możliwości lokalowe na to pozwalają, dyrekcja placówki i władze gminy Rudnik chcą pozyskać dodatkowych uczniów.
Ustaliliśmy, że chcemy iść w kierunku stworzenia klas integracyjnych. Mają to być klasy integracyjne jeden osiem i do tego jest też w planie, ażeby przedszkole w Brzeźnicy również było przedszkolem integracyjnym. Tutaj chcę podkreślić jeszcze jedną ważną rzecz, że to, to mają być klasy integracyjne. To nie ma być w ten sposób, że tylko dzieci niepełnosprawne będą chodziły do tej szkoły, tylko mają to być klasy, gdzie będą zdrowe dzieci z dziećmi niepełnosprawnymi.
Ideą edukacji integracyjnej jest możliwość wspólnego nauczania dzieci pełnosprawnych i tych z niepełnosprawnościami. Taka forma edukacji ma sprzyjać rozwojowi wszystkich uczniów.
Ma to w dużej mierze integrować, ma to łączyć, mają wykazywać wspólną empatię, ponieważ na obecną chwilę tej empatii, jak widzimy w życiu, jest coraz, jest coraz mniej i po prostu zależy nam na tym, żeby stworzyć takie, taką szkołę, takie miejsce, gdzie jak dzieci, tak rodzice, również nauczyciele wspólnie będą się mogli cieszyć z tego, że coś takiego w gminie jest.
Korzyścią i dla dzieci, nie, dla dzieci niepełnosprawnych, i dla pełnosprawnych jest to, że i jedna, i druga grupa korzysta ze wsparcia na przykład pedagogiczno-psychologicznego. Mogą skorzystać z zajęć z psychologiem, z logopedą. Proponujemy terapię słuchową, a także, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, byłyby zajęcia z dogoterapii, byłyby zajęcia z arteterapii i nie tylko dzieci niepełnosprawne, ale dzieci pełnosprawne również mogłyby korzystać z takich form wsparcia, jeżeli taka byłaby potrzeba.
Poza dodatkowymi zajęciami dla dzieci w placówce w Brzeźnicy planowane jest także uruchomienie wsparcia dla rodziców.
Chcielibyśmy zrobić po prostu takie centrum, takie centrum pomocy i dla dzieci, i dla rodziców i umożliwić też rodzicom dzieci pełnosprawnych też korzystania w potrzebie z pewnych udogodnień. Mamy też dzieciaki, które w przedszkolu korzystają z zajęć wczesnego wspomagania, więc tutaj też ten, ten nasz pomysł na oddziały integracyjne wiąże się z tym, żeby można było Dzieci wczesnego wspomagania nie wozić do Raciborza i tam poszukiwać pomocy, ale znaleźć tą pomoc w Brzeźnicy.
W ostatnich latach dzięki korzystaniu z różnego rodzaju środków zewnętrznych udało się zakupić pomoce dydaktyczne, z których już dziś korzystają uczniowie szkoły. Uruchomienie oddziałów integracyjnych da możliwość rozwoju placówce, której nauczyciele są aktywni i chętni do wprowadzania innowacji w zakresie edukacji integracyjnej.
Wydaje mi się, że sprzęt, który posiadamy na dzień dzisiejszy, właściwie zaspokaja potrzeby dzieci pełno- i niepełnosprawnych w dziewięćdziesięciu procentach. W każdej sali lekcyjnej, sali zabawowej posiadamy tablicę multimedialną, posiadamy sprzęt do nauki logopedii, posiadamy właśnie ten magiczny dywan, tak niesamowicie przez dzieci uwielbiany, gdzie rzeczywiście bardzo się lubią na nim bawić. Moi nauczyciele są wykształceni również w kierunku pomocy dla dzieciaków niepełnosprawnych.
Oferta edukacyjna, z którą wychodzi zespół szkolno-przedszkolny w Brzeźnicy, skierowana jest zarówno do mieszkańców gminy Rudnik, jak i sąsiadujących z nią miejscowości.
Zapraszamy bardzo chętnie do tego, ażeby zapisywać dzieci niepełnosprawne do, do tego, żeby właśnie mogły uczestniczyć w tym szkoleniu czy, czy w tej nauce tam w tej, w tej placówce. I to nie tylko jest to skierowane do mieszkańców właśnie gminy Rudnik, jest to skierowana, jest to szersza oferta skierowana również do mieszkańców całego praktycznie powiatu raciborskiego, w szczególności Raciborza, jak również z miejscowości ościennych, nawet sięgając w województwo opolskie.
Jak zapewnia wójt gminy Rudnik, jeżeli zainteresowanie oddziałami integracyjnymi będzie duże, gmina rozważy także zakup busa, który mógłby codziennie dowozić uczniów do szkoły w Brzeźnicy. A szczegółowych informacji na temat rekrutacji do placówki udzielają pracownicy Urzędu Gminy Rudnik oraz dyrekcja Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Brzeźnicy.